Halo? Tutaj. Halo? O, siadaj pan.
Dzień dobry. To pan?
Siadaj. Albo chwileczkę.
Pan pośrednik, tak?
Tak. Jakieś papiery tu podpiszemy.
Aha, jakaś umowa, tak?
Momencik.
Okej.
Tu proszę jeszcze podpisać.
A to jest konieczne na takim etapie?
Tak. Ojej, uciekło mi. Momencik.
A na pewno to teraz muszę podpisywać takie rzeczy?
Tak musi pan, bo to jest umowa.
Aha, no to dobra. No.
Momencik, bo mi tu wszystko leci.
A nie tutaj przypadkiem?
Może pan tutaj pisać.
Tak, może być tu?
Proszę bardzo.
Dobra, no to... Tyle?
Tyle będzie. Proszę.
O, dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Tutaj ze względu bezpieczeństwa.
Poważnie?
Musi pan, niestety. Proszę się obrócić ze dwa razy. I siadamy. Momencik. Śmieci trochę ten, ale tu proszę wsiadać. Uwaga na głowę. Nie. Rączki. I jedziemy.
Wie pan co, naprawdę jest to konieczne? Bo jest mi trochę duszno.
No niestety musimy tak, bo wie pan.
Tak?
Ze względu bezpieczeństwa klienta. Widzi pan?
Wie pan co, nic nie widzę.
A, przepraszam, zapomniałem.
O, w końcu. <clears throat>
Tam jest ta działeczka. Widzi pan tego krzaka?
Którego?
No ten tamten po lewej stronie. Widzi pan?
No widzę, a możemy z bliższa?
No to momencik, już się nawrócę. Podjedziemy.
Dobrze, super.
Zaraz będzie pan miał widok z bliższa.
A wjedzie pan tam?
No nie do końca.
No to chociaż tak do połowy. Wie pan co, ja tam po prostu podejdę, bo... Może pan ze mną podejść?
Nie, no bo niech pan idzie, ja tu zaczekam. Tam idzie pan. 300 metrów, 400.
Jasne. Dalej?
Jeszcze dalej, proszę iść dalej. Tak.
Jeszcze dalej?
Dalej, dalej, ja tu czekam na pana, proszę iść tam obejrzeć sobie. Proszę szybko, bo mi się śpieszy. No niech pan się pośpieszy, bo ja mam kolejną prezentację, kolejni klienci czekają na parkingu, a pan się tam gdzieś szwenda po działkach. Dobrze, proszę tu szybko. Jak się panu podobała działka?
A wie pan co, fajna, tylko nie wiem, w którym miejscu ona jest.
No, mówię panu tam. Kupuje pan?
Wie pan co, zastanowię się.
Dobrze. Jedziemy z powrotem.
Siemanko.
Cześć, jak tam po prezentacji? Udało się sprzedać?
No taki ten klient, nie wiem, czy on do końca jest zainteresowany w ogóle, a w sumie nie wiem, czy ta działka jest dalej aktualna, bo dawno się nie widziałem z właścicielem.
To może pasowałoby jakiś baner tam wbić?
Co, ty żartujesz?
<laughs> Nie no, żartowałem.
<laughs> No to właśnie, o czym my tu rozmawiamy. Dobra, jedziemy na kolejną prezentację, bo może tym razem się uda coś sprzedać.
Oj, może tym razem się uda.
Dzień dobry, pan Michał?
Dzień dobry, pan Maciek?
Dokładnie, jesteśmy, mówię, na prezentacji działki.
A, dzień dobry. A gdzie podpisać umowę?
Zapraszam. A jaką umowę?
A, nieważne, dobra.
Wszystko w porządku?
A, przepraszam, nawyk z poprzedniej agencji. Nieważne, możemy jechać. O, jestem zaskoczony.
I tutaj pan ma działkę, widok na góry, fajnie, pięknie, ładnie.
Mhm. Super. Ale widok stąd jest.
Dokładnie tak. I widzi pan ten pachołek? Tutaj jest granica działki i ona zmierza w prawą stronę.
Aha. O, proszę. Dobrze.
Zaraz panu wszystko pokażę.
To ja idę zobaczyć.
Dobrze, proszę, proszę sobie wyjść, ja zaraz do pana przyjdę.
A pan idzie ze mną?
Tak, oczywiście, wszystko panu pokażę na miejscu. Także tak jak panu wspominałem, działka zaczyna się od pachołka na szerokość 30 metrów, 100 metrów w głąb do granicy z lasem.
Okej.
Ma pan tutaj granicę działki, widok rozpościera się na góry, także wszystko idealnie się wkomponuje w to, o czym pan mówił.
Wow. Wow. Rzeczywiście.
Zostawiam panu komplet dokumentów.
Rzeczywiście. O ja cię.
To jest dla pana wraz z gazetką.
Super.
Jeśli chodzi o sprawy techniczne, wszystkie media są w tej drodze, woda, prąd, gaz, kanalizacja. Także wszystko jest na miejscu, warunki przyłączy bez problemu pan uzyska.
Okej. Wie pan co, to biorę. Bo to jest to, co mi pasuje.
Jak najbardziej. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
<laughs>
Cześć Maćku.
Cześć. Witaj.
Jak tam po prezentacji?
W porządku, przedstawiłem klientowi ofertę, zrobiłem odpowiedni marketing, zdjęcia, filmy z drona, odpowiedni marketing na mediach społecznościowych, wysłałem do naszych bazy, klient zdecydowany, kupuje.
Złożył ci ofertę?
Tak, złożył ofertę w 7 dni.
Ile to trwało? No to w takim razie gratulacje.
Dziękuję.